Czemu wy się tamtego deszczu tak boicie w tej Japonii? Po co? Dwie krople spadły i już parasole otwierają. Takie rzeczy widziałam na TikToku i ostatnio też zapytaliście o to. No to dowiecie się dlaczego. No to zaczynamy. Faktycznie w Japonii jest taka kultura, że sprawdza się pogodę codziennie i jak tylko jest zapowiedź nawet minimalnego deszczu, wszyscy biorą ze sobą parasole. Zauważyłam, że obcokrajowcy, którzy tutaj przyjeżdżają, są zdziwieni, kiedy dosłownie spadnie kilka kropel, a wszyscy otwierają parasole. I wszyscy z zagranicy mają takie: to tylko kilka kropel, po co ci parasol, nie? Nie roztopisz się. Japończycy tak samo dziwią się, dlaczego oni w ogóle nie otwierają parasolów i nie używają parasoli, jak pada nawet mrzaweczka. O co chodzi? Skąd ten strach przed zmoknięciem się wypliknął? No właśnie. Przede wszystkim skupmy się na klimacie Japonii. Mamy tu większą wilgotność, mamy tutaj pory deszczowe, więc wilgotność w Japonii jest naszym utrapieniem od wieków. Utrapieniem takim, że każdy od zarania dziei wiedział, że trzeba się przed nią chronić. Jeszcze inne kultury się narodziły przez ten strach przed wilgością. Na przykład kultura zdejmowania butów w Japonii. Hej, hello! Ponieważ pierwsze domy osadnicze, jeśli chodzi już takie osadnictwo z polami, czyli erę Yayoi, to tam domy japońskie to nie były takie, jak wy kojarzycie domy japońskie. To najczęściej jakieś samurajskie i tak dalej, z ery Edo. Nie, to były domy na palach. Dlaczego na palach? No bo nie było wtedy betonu, błocko, wilgotno, jeszcze przyjdzie pora deszczowa i się wchodziło i się zdejmowało i czyściło nogi, zanim weszło się do domu, który był wtedy wysłany, no można powiedzieć, takimi pierwowzorami, tak, protoplastami, mattatami. Często było siano po prostu rozłożone i żeby nie wnosić tej wilgoci, żeby nie wnosić błota, taka też właśnie przy okazji taka ciekawostka, kultura się narodziła. W Japonii zmoknięcie to był naprawdę duży problem, jeśli chodzi o mieszkanie, o dom, ponieważ Wiecie dokładnie, że tradycyjnym ubiorem Japończyków było i tak naprawdę dalej jest kimono. Kimono to jest kawał materiału. Jak to zmoknie, to nie pójdziesz sobie i nie wrzucisz do suszarki, nie powiesisz sobie przed wiatraczkiem, czy po prostu nie wysuszysz od tak, bo wilgoć jest za duża, a oni nie mieli całej szafy kimono z Uniqlo czy z GU. Oczywiście żartuję, GU i Uniqlo nie sprzedają kimon. Ale wiecie, o co chodzi. To nie było tak, że coś można było łatwo wziąć sobie i wymienić. Trzeba było uważać na swoje ubranie, bo twoje ubranie ci służyło. Oczywiście ja tutaj mówię przede wszystkim o mieszczanach i wieśniakach. No, zostawiamy szlachtę, to jest inna w ogóle para kaloszy oczywiście. Ale mówimy o zwykłych ludziach, o zwykłym, tradycyjnym życiu. Ale to nie tylko. Przemoknięte ubranie ściekało, ściekająca woda uszkadza tatami, które gniją. To były te rzeczy, które odstraszały, bo no po prostu walka z pleśnią to jest po prostu sport narodowy tutaj. Kolejna tak naprawdę kultura przez wilgotność, przez nasz klimat wyrosła, tak zwane musiboshi. Musiboshi to jest niezwykła kultura, którą tak naprawdę możecie zobaczyć dzisiaj w troszeczkę innej formie, chociaż w oryginalnej również jest praktykowana. Była to tradycja właśnie wystawiania książek, wszystkich dokumentów, oczywiście wszystkich kimon i takich rzeczy, gdzie mogłaby zalęgnąć się pleśń właśnie na słońce, czyli kiedy kończył się okres cyju i kiedy już zaczynało prażyć, no to wtedy się wystawiało to wszystko, aby właśnie suszyć. I te praktyki, proszę Państwa, są czynione do dziś przez muzea, przez posiadaczy kimon, ale nie tylko. Jak to przeszło do takiej kultury współczesnej, zwykłej. Jak przejdziecie się po Japonii, po jakichś blokowiskach, czy jakichś właśnie terenach, gdzie są domy jednorodzinne, zobaczycie wywieszone futony, poduszki, singu, ogólnie singu, czyli pościel. Właśnie dlatego, że to zbiera wilgoć, tam się robi pleśń, roztocze, to wszystko Zostało bardzo mocno w tej kulturze. Kolejnym powodem jest to, że w Japonii przez długi czas kasa, bo tak się nazywa po japońsku parasol, to było dobro luksusowe. Kiedy przestało być dobrem luksusowym, to w erze Edo, kiedy papier stał się tańszy. Jak zobaczymy na różne ukiyo-e, tam jest pełno ludzi zawsze z parasolami, czy oczywiście one też służyły jako ochrona przed słońcem, jak najbardziej. I również jako akcesoria, i również były specjalne, które ja mam tutaj na zdjęciu, na miniaturce, możecie zobaczyć, specjalne do tańczenia. Ale dobra. Więc kultura parasoli była, ale tak naprawdę zanim przyszedł taki parasol na patyku, to w Japonii kasa ma dwa znaczenia. To są zupełnie dwa inne kanji, ale zastosowanie mają te same. Różne czapki, różne nakrycia były stosowane jako płaszcze przeciwdeszczowe, najczęściej ze słomy. Jeśli chodzi o czapki, to też takie czapki są nazywane kasa. To są czapki, jeśli chodzi o przykładowo Edo, to osoby, które pracują fizycznie, podróżni. Tak więc ochrona swojego ciała przed zamoczeniem stała się bardzo wielkim priorytetem. Priorytetem tak wielkim, że do dziś w naszych przysłowiach jest przysłów o tym, żeby nie zmoknąć, o parasolach, o deszczu. Ogólnie w kulturze japońskiej to, że zmokniesz na deszczu, ma bardzo negatywne skojarzenia. Jest to takie od razu takie zmokłeś, Boże. Nureru saki no kasa. Jest to w dosłownym tłumaczeniu przed zmoknięciem parasol. Ale chodzi przed zmoknięciem rozłóż parasol, tak? Czyli to tak można, jeśli chodzi o znaczenie tego jako przysłowie, to na polskie to by było przezorny zawsze gotowy, tak? Zawsze ubezpieczony, coś takiego. Więc to ma taki wydźwięk, ale ich jest mnóstwo, mnóstwo tych odnośników do zmokniętego ciała jako czegoś negatywnego, czegoś niefajnego, czegoś, co przynosi często kłopoty. Tego jest pełno, jeśli chodzi o kulturę japońską. Jeśli zobaczymy osobę zmokniętą w jakimś, nie wiem, drama, czy w jakimś filmie, że to jest poświęcenie, tak, jeśli ona rzuca coś tam i biegnie za Takesim i jest cała przemoczona, to jest absolutnie takie, ej girl, ty się poświęciłaś. Ale jak to wygląda we współczesności? Oczywiście Myślę, że dużo z Japończyków nie ma pojęcia o historii tego, że to tak wyszło, ale faktycznie w takiej współczesnej kulturze też jest coś takiego, że deszcz, choćby to był kilka kropel, rozkładamy parasol, ponieważ to, jak się reprezentujemy, jest bardzo ważne. Zwłaszcza, że ludzie wychodzą na zakupy, jadą do pracy. Oczywiście do pracy to jest absolutnie logiczne, że trzeba po prostu wyglądać dobrze. Kolejna rzecz z takich zwykłych, prozaicznych rzeczy to są włosy, słuchajcie, zwłaszcza u kobiet. To nie jest tak, że ja już mówiłam, to nie jest tak, że te tafle tutaj super proste, to jest wynik takiej naturalnej genetyki tylko, ponieważ dużo osób ma pomierzwione włosy, włosy, które, no widzicie, tutaj ja dzisiaj tak mocno kilka razy użyłam kremów do włosów, sticków i tak zaczynają odstawać, bo wilgoć jest wielka, a jakbyś ci łeb zmoknął, no to gdzie załóżmy w pracy poprawisz, nie? No to są takie prozaiczne powody. Jeszcze ciekawa kwestia. Mało używa się składanych parasolek, a więcej parasolek kij. Dlaczego? No to też jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ te parasolki składane są wbrew pozorom bardziej ciężkie do ogarnięcia, ponieważ jak ją złożysz, no to ona jest krótka i moczy ci się ręka, jak ją wsadzisz do torebki, torebka będzie mokra, nawet jeśli wsadzisz ją do tego opakowania. Torebki, parasole, kije to jest tutaj życie. Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, dlaczego tak parasolki są używane, są tak potrzebne, ponieważ są dostępne wszędzie. Tak zwane nasze sławetne, nie sławetne, tylko sławne na cały świat biniru kasa. Biniru kasa, czyli takie plastikowe nasze, kojarzone właśnie z Japonią, przezroczyste parasolki. Gdziekolwiek idziesz, idziesz do kombini, czyli sklepu 24 godziny na dobę, są. Idziesz do Daiso, są. Idziesz do supermarketu, są. Kiedy zaczyna padać, specjalnie w ogóle, słuchajcie, sprzedawcy wystawiają trochę bliżej, żeby ludzie widzieli, można kupić i tak, i ile razy chociaż mały deszczyk spadł, my po prostu, ej, dawaj, parasolki kupujemy. One są super tanie, więc no widać je w mieście, więc no to są takie współczesne, słuchajcie, Współczesna kultura i współczesne nandake. Nandake. I współczesne, no i współczesne. I zostawmy tak. Więc słuchajcie, tak to wygląda, nie dziwta się. Teraz mam nadzieję, że wiecie też, że historycznie wynikło to przez strach przed pleśnią. Tak. To wszystko przez pleśń. Wszystko przez pleśń, wszystko przez wilgotność naszą. No i tak to wygląda. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli coś Was zdziwiło, napiszcie to w komentarzach i oczywiście widzimy się już niebawem. Dakara, dziany, matany.